Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat fotelu dla graczy, ale także który się nadaje do biura, do szkoły, do pracy, do domu szczególnie, który jest wygodny i ma wysokie podparcie, czyli Huzaro Force 3.0. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Fotel, o którym będziemy rozmawiali, wygląda w ten sposób, czyli tak jak widzicie sobie teraz, ma kilka modeli, mianowicie ja wybrałem sobie szary, czyli tak zwany grey u nich, no i on jest z tkaniny, czyli po prostu jest wyściółka materiałowa, ale takie same są fotele, po prostu jest identyczny, tylko jest na przykład niebieski czy czerwony, z tymi dekoracjami takimi, wykonany z jakiejś tam ekoskóry, no i wtedy one się nazywają red czy blue, czy jak tamkolwiek, ale ogólnie są to modele nadal Huzaro Force 3.0. Jak powiem Wam, będziecie sobie oglądali przed zakupem taki fotel, to będziecie widzieli, tak jak tutaj widzicie, taki profil taki ergonomiczny, który wydaje się z boku, bo powiem Wam, że to się tylko tak wydaje, że on jest taki, bardzo ergonomiczny, bo tu widzicie takie załamanie, które bardziej się dopasowywuje do kręgosłupa i ja też tak myślałem, bo to po zdjęciu to tak wygląda, nie? Super ergonomicznie, tutaj wypuklina taka jak na kręgosłup, ale to jest tylko pozór. Dlaczego? Dlatego, że to w zasadzie jest taki kubełek, jak widzicie, on tutaj się zagłębia, czyli on Was tutaj <laughs> powiedzmy nie wypycha przy kręgosłupie, bardziej, że macie większą podpórkę bez tej dodatkowej poduszki, no tylko jest tutaj taki profil, czyli tutaj ten, powiedzmy wysokość zagłówka trochę się odgina i tutaj na plecach się coś wydaje, czego w zasadzie naprawdę tak jak już patrzycie na samą powierzchnię fotela potem tutaj, no to już tego nie ma. No to jak sobie tą poduszkę ściągniecie, to jak widzicie, jest to po prostu proste, tu nie ma żadnej wypukliny, nie, na plecy bez tej poduszki. A z boku profilu fotela się wydaje, że coś takiego ma miejsce. No i powiem Wam, zaczniemy ten fotel zaraz rozbierać na czynniki pierwsze i powiem Wam, czy też go warto kupić. Dla Was ważna informacja, ja mam wzrostu 190 cm. 190 cm, czyli jestem dosyć wysoki, gruby i wysoki. To dla mnie daje radę ten fotel, czyli jak sobie na nim siędnę, no to głowa mi gdzieś tu wystaje jeszcze, ale szyja jest podparta tą poduszką. Czyli daje radę na 190 cm wzrostu ten fotel podeprzeć Wam szyję, żeby było na nim wygodnie. Zanim zaczniemy omawiać, ile głębokości ma siedzisko, jakiej jest długości, podparcie, ile ma, to jeszcze Wam powiem, że 120 kg ten fotel może wytrzymać ciężaru Dubska, jak ktoś posadzi. 120 kg to jest, wiecie, jak pisze producent, to pewnie trochę więcej też on wytrzyma, ale 120 powinien wytrzymać bez problemu. No i sam fotel, czyli całość, jak już sobie zmontujecie, to waży ona około 15 kg, czyli nie jest bardzo ciężki, nie jest bardzo lekki. Taki myślę, że w sam raz. No i zanim przejdziemy do tych ich parametrów, które są istotne, to jeszcze Wam powiem, że jak go skręcacie, oczywiście jak on Wam przyjdzie, kupicie sobie, to przyjdzie Wam w kartonie, że oparcie, siedzisko jest osobno, ten siłownik, nogi, kółka. To wszystko musicie sobie sami skręcić, nie? Oparcia. I powiem Wam, że ja pierniczę, ile ja się naklnęłem, jak go próbowałem skręcić, było bardzo, bardzo ciężko. Było bardzo, bardzo ciężko go skręcić z tego powodu, że po prostu tutaj z jednej strony jak skręcicie sobie siedzisko i oparcie, to z drugiej strony macie taki jeszcze prześwit i to ciężko było nagiąć, żeby to wszystko razem ze sobą połączyć i było stabilne, to po prostu było tak ciężko nagiąć, że w dwie osoby musiałem ja i <laughs> jeszcze ojca poprosić, żebyśmy to po prostu jakoś podociskali na maksa, żeby te elementy połączyć. Dlatego, że te śruby, które tutaj wchodzą, to one nie wchodzą pod kątem prostym, tak? Tylko pod jakimś mega skosem, nie? I bardzo ciężko jest po prostu takie naprężenie złapać przez te otwory. Być może moja tylko wersja była taka, powiedzmy, nie wiem, może źle docięta, źle trochę spasowane elementy, tego nie wiem, nie? Ja powiem Wam, że w moim przypadku to musiały dwie osoby skręcić ten fotel, żeby dać radę go skręcić. <laughs> I oparcie mierzone od siedziska ku górze ma około 78 cm. To jest około 78 cm podparcia. Dla Was to jest naprawdę bardzo dobre oparcie. Wysokość 78 cm oparcia to starczy na spokojnie na wzrost 190 człowieka. Szerokość siedziska, czyli tu gdzie możecie sobie klapnąć, to wynosi, jak widzicie, 52 cm. 52 cm szerokości całego siedziska. Nawet ktoś całkiem gruby potrafi sobie tutaj wygodnie usiąść i jeszcze dużo zapasu ma, no chyba że jest mega napuchnięty, no to już może mieć wtedy większy problem. Ale wtedy też i problem siłownik może mieć. Natomiast głębokość, czyli od oparcia będziemy liczyli do końcówki, ma dokładnie 48 cm. Tak na spoko, nie? Można policzyć 48 cm użytkowych, że jest. Szerokość tego oparcia, czyli podparcia, ale nie w miejscu najszerszym, tylko tak powiedzmy na połowie pleców, będziecie mieli około 46 cm. Wysokość podłokietników, bo pamiętajcie, w tym fotelu podłokietniki nie są regulowane, czyli wysokość jest stała. No i wynosi ona około 22 cm. No dobra, no to o takich rzeczach powiedzieliśmy. Czyli oparcie w tym fotelu, wiecie, on jest taki, piszą, że gamingowy, ale taki naprawdę gamingowy to on nie jest do końca, dlatego że wysokość tak naprawdę w ogóle nie jest regulowana. Ona jest stała taka, jaka jest, nie? Tu jest trochę wyżej, tu jest trochę niżej. Dla mnie jest spoko, te oparcia mi się sprawdzają, łokcie mi leżą W porządku, ale jak ktoś ma inny wzrost, inne długości kłykci, <laughs> kończyn, no to może mu na przykład być za wysoko albo za nisko czasami, więc dla mnie jest ok, ale dla kogoś może być już niekoniecznie ok. No nie jest regulowane, więc to jest po prostu sztywne, no więc musi się na siłę dopasować fotel. Wy musicie do fotela, a nie fotel do Was. Dużo ciekawostka jest, to na pewno jest te kółka, które mamy przy tym fotelu. Wyglądają one w ten sposób, są takie w dotyku jak plastiki, ale powiem Wam, że jeżdżą bez problemu. To są panele podłogowe, a nie drewno. I jeżdżą bardzo cicho. Jak się siedzi dupskiem, to jeszcze ciszej jeżdżą, bo teraz to odskakuje to wszystko. Ale jeżdżą i nie szorują, nie? To jest najważniejsze, że w ogóle po panelach, potem też na płytki wywiozłem ten fotel, czyli po zwykłych płytkach podłogowych też nim jeździłem i też nie szorowały, też one się toczyły. To oczywiście po drewnie czy dywanie to bez problemu. Najwięcej osób ma problem na panelach podłogowych, że często kółka te gówniane, plastikowe się blokują i nie jeżdżą, tylko szorują, a tutaj nie będziecie mieli problemu, nie? Tutaj kółka będą ładnie sobie pięknie po nim jeździły, czyli po dowolnej powierzchni one będą jeździć, dlatego że mają na tyle przy sobie tarcia kółko o podłoże, że będzie się obracać, a nie będzie się po nim ślizgać i ciągnąć i rysować Wam jakieś podłogi. Naprawdę kółka są wykonane w porządku i to jest bardzo duża zaleta tego urządzenia, że nie ma tutaj problemu z szorowaniem. Tutaj jak widzicie ten regulator wysokości, bo te siedzenie ma tylko w zasadzie, jeżeli chodzi o jakąś regulację, to tylko wysokość, nie? Że możecie ją podnieść na około 12 cm, 120 mm, czyli ten siłownik pneumatyczny Wam potrafi podnieść to siedzenie i ten siłownik jest naprawdę spoko, naprawdę wytrzymuje dużo, dlatego że ja jestem gruby i ciężki i on w ogóle nie ma jakiejś utraty powietrza, jak sobie siądę nawet na takim podniesionym. Druga rzecz to nie jest już regulacja, ale jak sobie siądziecie na tym fotelu, to możecie się odchylać do tyłu, czyli do tyłu się trochę bujać. Nie całkiem położyć, bo to nie jest ten fotel rozkładany taki, tylko gdzieś dotąd powiedzmy się możecie na nim odchylić, czyli nogi Wam idą do góry, a plecy trochę do dołu, czyli zmieniacie trochę powiedzmy sobie napięcie swojego ciała i może Wam trochę odsapnąć kręgosłup. No i oczywiście ten mój Grey Huzaro, no to jest Force oczywiście model. Jest cały z tkaniny, tak jak mówiłem, ale inne to są wszędzie z jakiejś skóry syntetycznej. Ja to tego nie chcę, bo one zawsze pękają i potem są brzydkie, więc wolę materiałowy. Ten materiałowy jest wykonany podobno z różnych tkanin. Tu jak widzicie jest taka siatkowa materiał jakiś, pod nim jest zwykły, tu jest podobno jakiś inny, tu inny materiał. Tam oni piszą, że materiał taki, siaki, owaki. Ja nie wgłębiam się w to, jakie oni materiały, dlatego że ja nie jestem w stanie zweryfikować.
Nie mam mikroskopu i Wam nie powiem, czy to taki materiał jest, jaki oni piszą, czy jakiś inny. W każdym razie są materiały. Tu jest siatka, tu jest zwykły, więc teoretycznie jak będziecie się pocili <laughs> latem, to powinno Wam trochę to większą wentylację dawać. Oczywiście podłokietniki też są z materiału i tam w środku jest jakaś gąbka. Dobra, wrócimy teraz do tych poduszek i powiem Wam, ta poduszka zagłówkowa, którą sobie nakładacie na taką gumkę, nie? Najzwyklejsza gumka dookoła, tam zagłówek się kładzie tą poduszkę, no to ona jest w porządku, nie? Tam jakaś wata jest w niej, <laughs> czy coś tego typu. Takie jak wata w dotyku jest, ale o, tak jak tutaj otworzyłem, bo jest zamek ekspresowy, no to widzicie takie ala wata, nie? Nie wata, wata, nie wata, takie jakieś syntetyczny, coś podobne do waty syntetyczne. No i one daje radę, nie? No to nie ma z tym problemu. Natomiast jak będziecie <laughs> widzieli tą poduszkę tak zwaną podpierającą lędźwiową, no to tu już jest <laughs> problem z tego powodu, że ona była gruba, nie? Ona była gruba, czy że z niej się zrobił naleśnik. Po prostu z tej <laughs> poduszki się zrobił naleśnik. Jeżeli ten producent pisze, że dostajecie poduszkę wspierającą, podpierającą wasze plecy na odcinku krzyżowym czy lędźwiowym, no to dostajecie naleśnika. Ona was nic nie będzie podpierać, dlatego że <laughs> stanie się naleśnikiem, bo tu już nie ma tej waty, tylko jest taka o gąbeczka i ta gąbeczka po prostu jest tak nic nie warta, że ona zaraz się zrobiła naleśnikiem. A więc jak chcecie mieć podparcie tutaj, to musicie kupić jakąś najbardziej tanią poduszkę w jakimś sklepie, gdzie sprzedają poduszki Jaśki. Tą Jaśkę na pół złożyć, czy mniejszą nawet Jaśkę jak znajdziecie i ją wepchać tutaj, bo inaczej was to się stanie naleśnikiem i was nic nie będzie podpierało, bo to jest mięciutkie i naleśniczek się zrobi z tego raz dwa. Czyli ogólnie poszycie na tą poduszkę wsparcia lędźwiowego jest spoko, natomiast wypełnienie jest beznadziejne, jest totalnie do bani, więc we własnym zakresie musicie to sobie napchać bardziej, żeby was podpierało. No i z tyłu ten fotel, tak jak widzicie, dwa otwory wentylacyjne, ewentualnie jak już jesteście fanami Counter-Strike'a, no to zajdzie was ktoś od tyłu i nożem <laughs> przez dziurę może dźgnąć. No ale tak naprawdę to są te otwory wentylacyjne, a jednocześnie, tak jak widzicie, tą poduszka ala lędźwiowa jest też połączona na takich gumkach przesuwnych i możecie ją tam sobie podpiąć i regulować tym samym jej wysokość. O ile tutaj zagłówek dużej regulacji nie macie, bo <laughs> gdzieś dotąd tylko jak może sobie to chodzić, no to tą poduszkę ala lędźwiową to możecie sobie sterować jak chcecie dzięki tym gumkom, czy na samym dole, czy na samym górze, czy gdziekolwiek byście ją tam chcieli sobie umieścić. Dobra, jeszcze do takiego jednego czynnika może pójdziemy, czyli jakość wykonania tego fotelu, to powiem Wam, jest wykonany nieźle, nie jest to arcydzieło, nie? Czyli tu jakiś tam <laughs> odstający, tego pewnie nie widzicie, Może widzicie, że to jakiś taki odstający dzyndzelek jest, ale to czuć jest bardziej ręką. Jakiś dziwnie napchany, nierównomiernie, że jest odstający. Te szwy to takie tam, no one nie są złe, nie? One tam są jakie są. Ogólnie tu coś tam, może jakiś tam defekt, czyli jakiś taki, wiecie, niby zrobiony porządnie, ale jak ktoś by się bardzo tam przyglądał jakimś tam rzeczom, no to by na pewno widział, że może jakieś tam pewne detale są jakby trochę niedociągnięte. Tu taki, to tego też pewnie nie widzicie. A tu takie jakieś nierówne wypełnienie jest w tym miejscu, taki <laughs> jakiś górka, od razu jak przeszedł, to już takie były, że to jakby więcej napchali jakiejś tam waty do środka, ale to nie jest jakieś tam problematyczne. To jest zaleta dla mnie, przynajmniej ta podstawa pięciopodporowa jest wykonana z metalu. To jest duża zaleta, dlatego że większość foteli ma wykonane z plastiku nieeleganckiego i gównianego. To jest wykonane w całości z metalu i to jest na pewno plus. Tutaj nie patrzcie, że mi nie dochodzi aż do dołu <laughs> ta zaślepka, ta osłonka, z tego powodu, że jak skręcałem fotel, to zapomniałem tam jeden element włożyć i już usiedzione było, czyli siłownik się wcisnął już w zaczep i nie dało się go wyciągnąć, czyli tej zaślepki, której jednej brakuje, to moja wina, że jej po prostu nie ma. Ta element, ten tutaj powiedzmy taki sobie ala dekoracyjny jest tak trochę lipny, dlatego że on mi już dwa razy sam spadł, nie? Czyli ta dolna część po prostu jak tam gdzieś jeździcie ostro, no to może odpaść, to musicie tak sobie jakby trochę sklepać te nity, żeby złapały, ale to może odpadać. To jest takie niepotrzebne do niczego, wiecie, zasłania, żeby ładniej to niby wyglądało, ale takie sobie wykonane, nie? Ogólnie, jeżeli miałbym mówić Wam o tym fotelu, czy on jest warty, ten Huzaro Force 3.0, pseudo-gamingowy, ale tak naprawdę fotel biurowy nadający się do domu czy do biura, żeby wygodnie siedzieć, to powiem Wam, macie wysoki wzrost i macie problem z podparciem kręgosłupa, to na pewno taki fotel Wam się bardziej sprawdzi, dlatego że dobrze podpiera plecy i w tym jest naprawdę w porządku. Siedzisko, czyli nadupsko jest... Ogólnie nie jest złe, bo jest miękkie, ale nie wiem, czy ta pianka z czasem się nie wybije i nie będę czuł tej płyty drewnianej, na której jest ta pianka położona. Być może będę czuł, może nie, nie wiem, tego jeszcze nie potrafię powiedzieć, ale widzicie, że tu nie ma żadnych dodatkowych poduszek, żadnych profili, jest po prostu gładko, nie? I usiąść można na tym i tyle. Więc wygoda siedziska jest taka sama, jakbyście usiedli sobie na ławce z wyściółką, ale na plecy jest bardzo spoko i przynajmniej na mnie pasują te podłokietniki też spoko. No i te poduchy, super sprawa, że nie są powiedzmy stałe, czyli że możecie sobie wypełniać sami do niego włożyć dzięki tym zamkom ekspresowym, więc nie ma problemu, coś się swajczy, coś się już znaleśnikuje jak ten naleśnik tutaj, no to sobie sami możecie go wypełnić czymś lepszym i będzie spoko. Także co na zakończenie mogę powiedzieć o fotelu Huzaro Force 3.0, mianowicie, że jest to całkiem fajny fotel. Jeżeli miałbym go ocenić w skali od 1 do 10, to powiem Wam, żebym go ocenił tak na około 7,5, nawet na 8 na 10, dlatego że jest dosyć niedrogi. Jak Huzaro, to pewnie się domyślacie, że to jest polska firma. Za samo to, że to jest polska firma, a nie jakiś tam Chińczyk, już bym mu dał jeden punkt do przodu. Także dobrze jednak wspierać nasz krajowy jakiś biznes. Jakość wykonania nie jest zła, nie jest jakieś to arcydzieło, tak jak mówiliśmy wcześniej, ale ogólnie jest w porządku. Tam się nie doszukacie jakichś mega dziwnych rzeczy poukrywanych lub wykonanych całkowicie byle jak. Jest taki model, powiedzmy sobie, soft biznesowy, czyli no gamingowy bym go nie nazwał, bo to myślę, że troszkę inne rozwiązania tam powinny być wtedy, ale taki do biura, do pracy czy do domu przed komputerem, myślę, że jest spoko i jest to taki nie ala wypasiony pan prezes siedzi w domu, szlachta nie pracuje, tylko taki soft, czyli chodzi do pracy, ma etacik <laughs> i wygodnie chce posiedzieć w domu, to ten fotel jest spoko loko. 7,5, 8 na 10 to myślę, że jest uczciwa ocena co do tego produktu. Z mojej strony to tyle, jeżeli ktoś miał z nim do czynienia z tym lub innym modelem, ale tego samej linii powiedzmy, to napiszcie to poniżej w komentarzu. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zasugerować możecie mi następne, tylko nie do testów, bo nieraz mówicie mi przetestuj to, patrzę na cenę tego czegoś 3000 zł. Co wy myślicie, <laughs> że ja mam fabrykę pieniędzy jak nasz rząd drukuje pieniądze, czy co? Nie stać mnie, nie? No ale jakieś techniczne filmy zawsze można nakręcić. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!